Dzień dobry, zaczynamy nasze dzisiejsze omówienie źródeł dotyczących masażu tajskiego. Skupimy się na tym, jak wygląda on w kontekście zachodnim. Mamy tu opisy praktyki z Tajlandii, ale też, no wiesz, zalecenia dla terapeutów działających tutaj. Chcemy zrozumieć, co tak naprawdę tworzy to pełne doświadczenie masażu tajskiego, poza samą techniką, i jak różni się podejście do otoczenia.
Tak, to jest fascynujące zderzenie. W Tajlandii, jak czytamy, masaż to często część życia społecznego. Robi się go czasem przy włączonym telewizorze, wśród rozmów. Zupełnie inaczej niż u nas, prawda?
Zdecydowanie. Na Zachodzie oczekujemy raczej, no, oazy spokoju.
I to od razu stawia konkretne wymagania.
Właśnie. Cisza, spokój.
Dobrze, to jakie warunki trzeba według tych materiałów stworzyć? Mówią o bezpieczeństwie, czystości, o spokoju, kojącym świetle, porządku, no i co ważne, nie stół do masażu, a mata na podłodze. Tak, specjalna mata, zwykle cienka, piankowa z pokrowcem. To zupełnie zmienia dynamikę pracy z ciałem, a do tego rekwizyty. Poduszki, różne rozmiary, czasem klocki do jogi. Tak, ale te klocki dobrze, żeby miał jakąś miękką wyściółkę, nie takie twarde jak do jogi. Do tego koc, przydatny zimą albo przy kompresach ziołowych, czasem nawet krzesło czy lina do pewnych technik.
Rozumiem. A ubiór? To też ciekawe.
Bardzo. Bo tu obie strony, i klient, i terapeuta pozostają w pełni ubrani. To ważne. Strój musi być luźny, elastyczny, jak te spodnie typu fisherman, które często widać. Po prostu, żeby nie krępował ruchów.
Czyli komfort przede wszystkim.
Dokładnie. I dobrze jest mieć czyste ubranie na zmianę dla klienta, gdyby zapomniał swojego. Co do atmosfery jeszcze można delikatnie użyć olejków, eukaliptus, jaśmin, ale zawsze za zgodą klienta.
Jasne, nie każdy lubi.
No właśnie. I dźwięki, szum wody jest ok, ale, co ważne, bez rytmicznej muzyki. Ona może zaburzyć ten naturalny rytm masażu. No i absolutna podstawa, o której już wspominaliśmy, mycie rąk i stóp. Przed i po. Higiena i szacunek.
Dobrze. Mamy przygotowaną przestrzeń. Przejdźmy do klienta. Wywiad przed masażem. Źródła podkreślają, że jest niezbędny.
Absolutnie niezbędny. Nie wystarczy zapytać, co boli. Trzeba zrobić pełną ocenę. Objawy, ograniczenia, przeciwwskazania.
To kluczowe dla bezpieczeństwa.
Nawet u stałych klientów?
Tak, bo przecież coś mogło się zmienić od ostatniej wizyty. Nowe urazy, problemy zdrowotne. Pytamy o wiek, elastyczność, przewlekłe bóle, problemy z sercem, krążeniem, ciśnieniem. To są rzeczy, które mogą wykluczać pewne pozycje, wiesz?
Rozumiem. To poważne podejście.
Musi być. Pytamy też o poziom stresu, zmęczenie, to wpływa na tempo pracy. Czy klient jadł niedawno, wtedy omijamy masaż brzucha. Czy jest menstruacja, ciąża, tu już w ogóle potrzebna jest specjalistyczna wiedza, albo po prostu unikanie pewnych technik czy obszarów. Nawet rozmiar ciała klienta i terapeuty ma znaczenie. To wszystko jest ważne.
A co jeśli klient przychodzi z konkretnym problemem? Ból pleców, artrytyzm. Materiały mówią, żeby dążyć do ideału, ale szanować granice.
Dokładnie. Kluczem jest adaptacja. Na przykład przy artrytyzmie zwiększamy intensywność stopniowo, uważnie, żeby nie bolało. Przy przewlekłym bólu jak fibromialgia raczej ograniczamy mocne rozciąganie.
A te kompresy ziołowe pomagają?
Bardzo często. Ciepło i zioła rozluźniają, zmniejszają ból. To dobra alternatywa dla intensywnego nacisku w niektórych przypadkach. Przy bólu pleców czy bioder często skupiamy się na rozluźnieniu mięśni z tyłu uda, lędźwi, ale zawsze, zawsze kierujemy się informacją od klienta i zdrowym rozsądkiem.
Czyli nie naprawiamy na siłę?
Nie. Raczej wspieramy ciało, żeby samo wróciło do równowagi.
Poruszyliśmy już kwestię szacunku, mycie stóp i tak dalej, ale materiały sporo miejsca poświęcają protokołowi kulturowemu. To chyba coś więcej niż tylko dobre maniery?
O, zdecydowanie. To wynika z głębokich przekonań kultury tajskiej. Głowa jest uważana za świętą, najwyższą część ciała, a stopy za, powiedzmy, nieczyste, najniższe.
Aha, stąd te zasady.
Tak, dlatego nie sięgamy ponad głową klienta. Jeśli w pomieszczeniu jest ołtarzyk, to matę ustawiamy głową w jego kierunku. Nie przechodzimy nad ciałem klienta, obchodzimy je od strony stóp. Nie używamy stóp blisko twarzy czy głowy.
Nawet do obrócenia klienta.
Nawet. Unikamy też generalnie opierania się czy siadania na kliencie, choć są pewne techniki, gdzie to się zdarza, ale to wyjątki. I znów mycie rąk i stóp. To wszystko buduje atmosferę szacunku, uważności na dobrostan klienta w wielu wymiarach.
A co po masażu? Teksty wspominają o możliwej nierównowadze energetycznej. Co to właściwie znaczy?
No, wiesz, taka intensywna praca z ciałem, z energią może wywołać różne reakcje. Klient może czuć się albo bardzo pobudzony, albo wręcz przeciwnie, wyczerpany.
Czasem mogą uwolnić się jakieś emocje.
To dotyczy też terapeuty?
Jak najbardziej. Terapeuta też może czuć się zmęczony albo, co gorsza, jakby przejął ciężką energię od klienta. Dlatego tak kluczowe jest, żeby terapeuta dbał o siebie.
Czyli co konkretnie powinien robić?
Po pierwsze, nie pracować, gdy sam jest w złym stanie fizycznym czy emocjonalnym. Stosować świadomą intencję życzliwości, to się nazywa metta, i umieć się oczyścić po pracy.
A jak?
Zalecenia dla terapeuty są często odwrotne niż dla klienta. Klientowi czasem radzi się odczekać z prysznicem, z jedzeniem, żeby ta energia się ułożyła, a terapeuta wręcz przeciwnie: prysznic, jedzenie, odpoczynek, rozciąganie, medytacja. Regularne otrzymywanie masażu samemu, urlopy. To wszystko pomaga się naładować i oczyścić. Czyli widzimy, że masaż tajski według tych źródeł to naprawdę system, nie tylko technika, ale całe podejście. Świadome tworzenie przestrzeni, zrozumienie klienta, szacunek dla kultury, no i ta dbałość o energię i klienta, i swoją.
Dokładnie tak, te wszystkie elementy są ze sobą powiązane i tworzą całość. To nie jest tylko mechaniczne uciskanie. I to prowadzi do takiej ciekawej myśli na koniec.
Tak. Skoro ta świadoma intencja, ta metta, życzliwość ma tak duże znaczenie w terapii, w masażu, to jak mogłoby to wpłynąć na jakość naszych codziennych kontaktów z ludźmi, gdybyśmy podchodzili do nich z podobną uważnością? Z taką samą intencją dobra.
To jest rzeczywiście pytanie do przemyślenia. Dziękuję za tę rozmowę.